Tam odchylony kopnął piłkę w kosmos. No musi to być frustrujące dla trenera, który na pewno gdzieś ćwiczył to na treningach, może nawet na ostatnim treningu przed meczem.
Oj, popatrzmy, i jest bramka. Ależ tutaj zaskoczyli nas zawodnicy KKS-u. I mamy po prostu 1-0.
Dokładnie tak, oddałem Ci ciężko tu o zawodnika, który by jakoś tę grę szarpał, mocno by się zaangażował i cały czas chciał futbolówkę. No raczej tutaj właśnie w takiej przeciętności, szarości toną te starania dzisiejszych gospodarzy. No i może właśnie gdyby jeszcze troszkę jakości do ofensywy udało się dodać, no to ten sezon wyglądałby inaczej. No a tak wiemy, że Pogoń niestety nie uniknie najgorszego.
Popatrzmy, Zawistowski z kolejnym dośrodkowaniem w ciągu ostatnich 10 minut. Piłka pod nogami Gordillo. Gordillo, jest bramka! Jest 2-0. No świetne to uderzenie. Widzimy, że nie cieszy się tutaj nawet Hiszpan. Wydaje się, że to jest dla niego kolejny dzień w pracy, ale powinien, proszę Państwa.